Hej drodzy widzowie, dziś będzie nieco inaczej, bo porozmawiamy o naszym mentalu i o podejściu, o tym, jak budować majątek nie na chwilę, a na lata. Ostatnio zauważyłem ciekawe zjawisko, kiedy rynki szaleją i media rozpisują się o rekordowych cenach złota, bitcoina, wzrostach na GPW. Nagle wszyscy znajomi, od kuzyna Marka po sąsiada z trzeciego piętra, zaczynają pytać, w co powinienem teraz zainwestować. Co ciekawe, ci sami ludzie nie wykazywali najmniejszego zainteresowania inwestowaniem, gdy cena aktywów była znacznie niższa i stanowiła świetną okazję inwestycyjną. To skłoniło mnie do refleksji nad mentalem inwestora, czyli tym, jak myślimy o inwestowaniu i dlaczego tak niewiele z nas osiąga na tym polu sukces. Statystyki są bezlitosne. W Polsce zaledwie 5% społeczeństwa inwestuje na giełdzie. Dla porównania w Stanach Zjednoczonych to ponad połowa, a z tych 5% według danych brokerów aż 80-85% traci pieniądze w długim terminie. Około 10% wychodzi na zero, co oznacza, że tylko około 5% inwestorów rzeczywiście zarabia. W takim razie zróbmy szybki rachunek. Przy około 28 milionach dorosłych Polaków 5% inwestuje. Daje nam to jakieś 1 400 000 osób, z czego tylko 5% osiąga realny zysk. To daje nam zaledwie około 70-75 tysięcy osób w całym kraju. Można spokojnie powiedzieć, że skuteczni inwestorzy to rzadki gatunek, niemal tak egzotyczny jak pingwiny na Saharze. Rozmawiając z ludźmi o inwestowaniu, często czuję się, jakbym był z innej planety. Dla wielu osób giełda to coś w rodzaju kasyna lub zakładów bukmacherskich, czyli obstawiam, że ta spółka pójdzie w górę, bez głębszego zrozumienia mechanizmów ekonomicznych stojących za ruchami cen akcji. Nie dziwię się temu podejściu. W naszej kulturze finansowej pokutuje przekonanie, że najlepsze inwestycje to kawalerka pod wynajem, a edukacja ekonomiczna w szkołach praktycznie nie istnieje. Kiedy próbuję tłumaczyć podstawy ekonomii czy analizy fundamentalnej, często słyszę: po co mi to wiedzieć? Powiedz lepiej, co kupić, żeby zarobić. Problem w tym, że takie podejście prowadzi wprost do tych 80-85% przegrywających. Inwestowanie to nie sprint, a maraton, a może nawet ultramaraton. Przez góry, gdzie potrzeba nie tylko siły, ale i strategii, wytrzymałości oraz umiejętności dostosowania się do zmieniającego się terenu. Wracając, większość początkujących inwestorów ma nastawienie, które określiłbym jako syndrom natychmiastowej gratyfikacji. Kupuję akcje dziś i oczekuję, że już jutro zobaczę zyski. Kiedy tak się nie dzieje, a rzadko kiedy tak się dzieje, pojawia się rozczarowanie, frustracja i podejmowanie pochopnych decyzji. Widziałem to niezliczoną ilość razy. Ktoś kupuje akcję w poniedziałek, We wtorek cena spada o 2%, więc w panice sprzedaje wszystko w środę. W czwartek cena odbija o 5%, a nasz niedoszły inwestor rwie sobie włosy z głowy. W piątek kupuje ponownie, drożej niż sprzedał i koło się zaczyna kręcić od nowa. To prosta recepta na stratę pieniędzy. Co ciekawe, to samo zjawisko możemy zaobserwować u osób, które osiągnęły pewien sukces w innych dziedzinach życia. Przedsiębiorca, który budował swoją firmę przez 10 lat, nagle na giełdzie oczekuje zwrotów w ciągu tygodnia czy miesiąca. Programista, który miesiącami dopracowuje kod, chce, by jego portfolio inwestycyjne rosło z dnia na dzień. Dlaczego tak się dzieje? Przede wszystkim, bo zapominamy, że zasady sukcesu są podobne we wszystkich dziedzinach. Potrzeba czasu, konsekwencji i cierpliwości. Kiedy zaczynałem swoją przygodę z inwestowaniem, szybko zrozumiałem, że potrzebuję mentorów, nawet jeśli będą to mentorzy wirtualni, znani jedynie z książek czy wywiadów. Moim guru stał się Warren Buffett, nie bez powodu nazywany wyrocznią z Omaha. Buffett to ucieleśnienie cierpliwości inwestycyjnej. Jako nastolatek kupił pierwsze akcje, a dziś, będąc dziadkiem ponad 90-letnim, nadal trzyma niektóre ze swoich najlepszych inwestycji. Zapytany, jaki jest jego ulubiony okres trzymania akcji, odpowiedział: na zawsze. To konkretne przeciwieństwo mentalności, jaką obserwuję u większości początkujących. Buffett kupuje biznes, nie ticker. Pyta, czy chciałbym posiadać ten biznes przez najbliższe 10, 20, 30 lat. Jeśli odpowiedź brzmi tak, kupuje akcje i trzyma je przez dekady, ignorując krótkoterminowe wahania cen. Spójrzmy na jego najsłynniejsze inwestycje. Coca-Cola, kupiona w 1988 roku, trzyma do dziś. American Express od 1964 roku. Apple, choć to relatywnie nowa inwestycja, od 2016 roku przyniosła już mu ogromne zyski. I teraz pytanie do Was. Kto z nas miałby cierpliwość trzymać spółkę przez ponad 30 lat? Większość z nas nie może wytrzymać 30 dni bez sprawdzania notowań. A przecież właśnie w tym tkwi sekret. Kupowaniu wartościowych biznesów i dawania im czasu, by mogły rosnąć i generować zyski. Mówiąc o długoterminowym inwestowaniu, nie mogę pominąć aktywów spoza rynku tradycyjnego. W świecie kryptowalut mam szczególny szacunek do podejścia Phila Koniecznego, który stosuje strategię podobną do Buffetta, ale na rynku krypto. Co istotne, Phil nie żongluje cały czas altami, robi to w odpowiednich momentach. Skupia się przede wszystkim na królu kryptowalut, czyli Bitcoinie. Bitcoin pełni w świecie kryptowalut dokładnie taką samą rolę, jaką Apple pełni w technologii, czy Coca-Cola w napojach. Jest bezsprzecznym liderem branży. Rynek kryptowalut bez Bitcoina po prostu nie istnieje. To wokół niego kręci się cały ten ekosystem. To on wyznacza trendy. To jego cena wpływa na wycenę wszystkich innych walut cyfrowych. Gdy Bitcoin spada, cały rynek spada. Gdy Bitcoin rośnie, inne alty gonią za nim. Co najlepsze, Phil tłumaczy wartość Bitcoina w sposób, który każdy może zrozumieć.
Oto fundamenty, które czynią bitcoina unikalnym aktywem inwestycyjnym. Maksymalnie może istnieć 21 milionów bitcoinów, ani więcej, ani mniej. To coś, czego nie może powiedzieć o sobie żaden fiducjalny pieniądz na świecie. Podczas gdy banki centralne mogą dodrukować dolary, euro czy złotówki, bitcoin ma wbudowany w siebie mechanizm deflacyjny, ponieważ nie będzie ich więcej, a z każdym rokiem jest ich coraz mniej, bo albo ktoś umrze, albo zapomni seedów, czy zniszczy dysk, na którym były portfele. Z każdym rokiem więcej ludzi ma dostęp do internetu, więcej krajów legalizuje kryptowaluty, więc instytucje traktują bitcoina jako alternatywę dla złota. Kraje takie jak Salwador już uczyniły go prawnym środkiem płatniczym i codziennie skupują bitcoiny, a inne kraje zaczynają podążać w tym kierunku. Dzięki temu coraz więcej osób czy instytucji będzie się biło o ograniczoną ilość bitcoinów. A teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, czy bitcoin osiągnie milion dolarów? A ja bym zmienił to pytanie i zadałbym raczej, kiedy bitcoin to osiągnie. Matematyka jest bezlitosna. Jeśli podaż jest ograniczona, a popyt systematycznie rośnie, cena musi iść w górę. Nie ma innej opcji. Moja osobista prognoza? Szczerze, nie mam pojęcia, ale wiem jedno, że bitcoin za milion dolarów to jest kwestia najbliższych lat. Może 5, może 10. To jest bardzo relatywny scenariusz. 10 milionów dolarów za bitcoina? Moim zdaniem to jest perspektywa 15, może 20 lat. Dlaczego nie? Brzmi zawrotnie, ale spójrzmy na historię. W 2013 roku bitcoin kosztował 100 dolarów. Dziś kosztuje ponad 100 tysięcy dolarów. Wzrost tysiąckrotny w ciągu dekady. Druga sprawa, sama wartość pieniądza fiducjarnego zmniejszy się o połowę, może nawet więcej, więc ten milion dolarów, który kosztuje dzisiaj, będzie wart zdecydowanie mniej. Zróbmy teraz szybkie porównanie potencjalnych zwrotów. Średnioroczny zysk na giełdzie to około 10-15%. Po odliczeniu inflacji może to być około 8-10% realnego zysku rocznie. W ciągu 10 lat przy dobrych wiatrach i kupowaniu w odpowiednim momencie możesz zrobić 2-3 x, może nawet 5, jeśli trafisz idealnie w dołek rynkowy. Teraz porównajmy to z Bitcoinem. Jeśli rzeczywiście osiągnie milion dolarów z obecnych poziomów, czyli około 100 tysięcy, to oznacza wzrost dziesięciokrotny. A jeśli pójdzie do 10 milionów w ciągu najbliższych 20 lat, mówimy to o wzroście ponad stukrotnym. Oczywiście, Bitcoin jest znacznie bardziej ryzykowny niż tradycyjne aktywa. Przede wszystkim chodzi tu o zmienność, która może przyprawić o zawał nawet doświadczonego inwestora. Ale dla tych, którzy mają stalowe nerwy i długoterminowe perspektywy, może to być inwestycja życia. Oczywiście nie namawiam do inwestowania w bitcoina, a przynajmniej nie teraz, bo jest już po 3 latach wzrostów, ale chodzi mi o to, żeby nie wkładać wszystkich jaj do jednego kosza. W przypadku każdej inwestycji kluczowa jest dywersyfikacja.
Można zainwestować w kryptowaluty od 5 do 10% portfela dla konserwatywnych inwestorów albo 20-30 dla bardziej skłonnych do ryzyka. Ale słuchajcie, ważne też, by stosować tą samą zasadę, którą Phil Konieczny propaguje, czyli nie żonglować, nie próbować przewidywać długoterminowych ruchów, ale kupywać i trzymać. Jeżeli dodamy czteroletnie cykle i to, że ETF-y nie zaburzyłyby jej zbyt mocno, to jest możliwość sprzedania na przykład połowy portfela bitcoina po 150 tygodniach od dołka i kupować bitcoina po roku spadków, gdy cena jest na przykład 50% niższa od ATH. Wtedy nasz portfel po 20 latach czy nawet po 10 może być warty nie 100x, a 500x. A teraz przechodzimy dalej. Na podstawie moich doświadczeń i zebranej wiedzy wypracowałem 6 filarów strategii długoterminowej, która może pomóc każdemu zwiększyć szanse na sukces inwestycyjny. Przede wszystkim wybieraj liderów branży, firmy, które dominują w swoich sektorach. Zazwyczaj mają przewagę konkurencyjną, która pozwala im utrzymać pozycję lidera przez długi czas. Mogą to być giganci technologiczni, tacy jak Microsoft czy Apple, ale również mniej oczywiste spółki, które dominują w niszach, taki jak na przykład nasz rodzimy Kruk w windykacji i należności. Liderzy branży często mają rozpoznawalną markę, efekt skali oraz doświadczony zarząd i zasoby, które pozwalają im przetrwać trudne czasy. To jak wybór najsilniejszego zawodnika do swojej drużyny. Zwiększa prawdopodobieństwo wygranej. Kolejnym z punktów dodałbym szukanie spółek z perspektywami rozwoju. Nie wystarczy, że firma jest obecnie liderem. Musi mieć również przed sobą przyszłość. Zastanów się, czy ta branża będzie istnieć za 10 lat lub 20. Czy firma ma potencjał wzrostu, czy wejdzie na nowe rynki, czy ma w zanadrzu wprowadzić nowe produkty, nową technologię. Weźmy na przykład Amazona. W latach 90. była to tylko księgarnia internetowa. Dziś to gigant e-commerce, lider chmury obliczeniowej, producent urządzeń elektrycznych, twórca treści i wiele więcej. Firma nieustannie znajduje nowe ścieżki rozwoju, co przekłada się na wzrost wartości akcji. Kolejnym punktem jest zwracanie uwagi na wycenę i stosunek ryzyka do potencjalnego zysku. Nawet najlepsza firma może być złą inwestycją, jeśli zapłacisz za nią zbyt wiele. Na przykład kupisz akcję na górce. Dlatego tak ważne jest zrozumienie podstawowych wskaźników, takich jak cena do zysku, cena do wartości księgowej, stopy wypłaty dywidendy, wskaźników zadłużenia oraz przede wszystkim wskaźników z analizy technicznej. Dlatego moim zdaniem najlepszą opcją jest kupowanie podczas korekty czy okresu, gdy spółka jest tymczasowo niedowartościowana. Dzięki temu możesz znacząco zwiększyć swój zwrot w długim terminie. To tak jak kupywanie na wyprzedaży.
Ten sam produkt za niższą cenę. Kolejnym punktem jest unikanie spółek rozwadniających akcje. O tym wiele inwestorów zapomina. Czasami gdy czytam artykuły czy oglądam innych inwestorów, którzy opowiadają o fajnej spółce, na przykład surowcowej, i wymieniają same superlatywy, nie zwracają uwagi na jeden zasadniczy punkt – rozwadnianie akcji. Tak samo również dotyka to rynku kryptowalut. Co z tego, że zainwestujemy w tą spółkę, kapitalizacja jej wzrośnie, a cena będzie taka sama, bo nagle spółka wypuści kolejny pakiet akcji, żeby sfinalizować nowy produkt, nową kopalnię, czy kupić jakieś nowe maszyny. Dlatego zmniejsza to tym samym wartość udziałów inwestujących akcjonariuszy. Jakby to Wam prościej przedstawić, to tak, jakbyś miał szklankę soku pomarańczowego, a ktoś by zaczął dolewać do niej wody. Szklanka jest pełna, a zawartość soku się zmniejsza. Kolejnym punktem musisz preferować firmy z niskim zadłużeniem. Niskie zadłużenie to poduszka bezpieczeństwa w trudnych czasach. Firmy z wysokim długiem mogą nie przetrwać recesji lub okresu wysokich stóp procentowych, tak jak mamy dzisiaj. Z kolei te z solidnym bilansem mają większą elastyczność operacyjną, mogą wykorzystać okazje rynkowe, gdy pojawia się problem i przede wszystkim, jeśli mają mało długu, mają pewnie większy zapas gotówki. Jak mają większy zapas gotówki, gdy jest kryzys, problem, mogą w łatwy sposób poprzejmować czy kupić firmy, które są niedowartościowane. Dzięki temu jeszcze mocniej umacniają swoją pozycję rynkową. Chciałbym, abyście podchodzili do inwestycji z perspektywą na przykład 10 lat. Nie oznacza to, że macie trzymać przez 10 lat spółkę, ale z takim nastawieniem. Moim zdaniem to prawdziwy game changer. Osobiście, kiedy analizuję spółkę z myślą o dekadzie posiadania jej akcji, zaczynam patrzeć na nią zupełnie inaczej. Nie interesują mnie wahania cen, interesują mnie przede wszystkim fundamenty, długoterminowy trend w branży, jak wygląda zarząd spółki, a nie to, czy kwartalne wyniki będą lepsze o 1% od prognozy analityków. To zmienia całą perspektywę. Jeśli to zrozumiesz, przestaniesz się denerwować dziennymi wahaniami cen, a zamiast tego skupiasz się na tym, co naprawdę ważne. Czy firma buduje wartość dla swoich akcjonariuszy w długim okresie. Najlepszym dowodem skuteczności podejścia długoterminowego są konkretne przykłady. Jak to się mówi, lepszy przykład niż wykład. Przykład spółek międzynarodowych, liderów swojej branży, Apple. 10 lat temu, w 2015 roku, akcje kosztowały około $30. Dziś kosztuje ponad $200. Wzrost sześciokrotny. Kolejną spółką Amazon. W 2015 roku akcje wyceniane były na około $20. Dziś kosztują ponad 200. Wzrost dziesięciokrotny. Microsoft z około $40 w 2015 roku do około $400 obecnie. Również wzrost około dziesięciokrotny w ciągu 10 lat. Co dadzą nam zarobić 10x w ciągu 10 lat? Nieruchomości?
Jak w 10 lat podwoją swoją wartość, to już jest naprawdę dobry wynik. No ale nie rozmawiajmy tylko o rynku międzynarodowym, o Stanach. Zobaczmy, jak to wygląda z polskiego podwórka. Firmę, którą większość osób zna, CD Projekt. Przed premierą Wiedźmina 3 akcje kosztowały kilkanaście złotych, by w szczytowym momencie przed premierą Cyberpunka osiągnąć nawet ponad 400 złotych. Jak dla mnie kosmiczny wzrost. Kruk. W 2015 roku cena około 100 złotych. Obecnie ponad 400 i ma dalsze perspektywy rozwoju. Dla mnie sztos. No ale również mamy takie perełki, które zrobią świetny wynik. Dino Polska. Debiut w 2017 roku po około 30-40 zł. Obecnie akcje są warte ponad 400. Te przykłady pokazują potencjał długoterminowego inwestowania. Jednak zwróć uwagę na istotny szczegół. Droga w górę nigdy nie była prosta. Każda z tych spółek doświadczyła okresu stagnacji, korekt, a nawet głębokich spadków. Przecież Apple stracił ponad 40% wartości pod koniec 2018 roku. I zastanówcie się, co ci wszyscy uliczni inwestorzy czuli. Nie odbiegajmy tak daleko. Amazon. W 2022 roku spadł o ponad 60%. I co taki inwestor, który kupił na górce, ma czuć po roku spadków? Miał przykładowo 100 tysięcy dolarów w portfelu, dziś ma 50. Jeżeli nie ma wiedzy, nie ma wyobrażenia i świadomości, jaką wartość ma ta spółka, to sprzeda w panice, sprzeda na dołku. Spójrzmy na polskie podwórko. CD Projekt. Po premierze Cyberpunka stracił ponad 80% wartości. I co ci wszyscy inwestorzy mają czuć? Strach? Złość? Zażenowanie? Ale jeśli spojrzymy realnie na długoterminowy okres, ta spółka ma wciąż świetne perspektywy rozwoju. Jeśli wyda kolejne ciekawe gry, czy nawet będzie kontynuowała produkcję Wiedźmina, 1000 zł za akcję dla CD Projektu, uważam, że to nie jest 3, tylko kwestia lat. I przede wszystkim, co jest moim zdaniem również ważne, gdy widzimy praktycznie pionową kreskę w górę o 20, 40, 50% w takich spółkach, warto jest zrealizować część zysków. Mówię to o przykładzie CD Projektu, ponieważ zawsze tak było, kiedy akcje naprawdę rosły dynamicznie, ostro w górę, smart money i poważni inwestorzy mówili sprawdzam i sprzedawali swoje akcje. A teraz chciałem porozmawiać o metodzie systematycznego inwestowania. Jedna z najprostszych, a zarazem najskuteczniejszych strategii dla początkujących jest systematyczne inwestowanie małych kwot w starannie wybrane spółki. Inwestuj w nie regularnie. Nie musisz dużo, nawet wystarczą małe kwoty i to tyle. Albo aż tyle. Ale pamiętaj, zanim zainwestujesz pierwsze pieniądze, zainwestuj czas w edukację. Serio, to jest najlepsza dostępna inwestycja. Bo jak zrozumiesz, dlaczego coś kupujesz, to nie będziesz się bał wahań cen i będziesz w stanie wykorzystać okazję.
Przeczytaj podstawowe książki o inwestowaniu, poznaj podstawowe wskaźniki finansowe i techniczne, aby lepiej zrozumieć rynek, zrozumieć, jak on działa i mieć lepsze wyczucie. Uważaj na media finansowe, ponieważ żyją z generowania emocji i zachęcają do częstego handlu. Nagłówki w stylu nadchodzi krach, czy ta okazja wzrośnie o 1000% to czysty marketing, nierzetelna analiza. Ucz się odróżniać wartościowe informacje od medialnego szumu. Określ swoje cele inwestycyjne, horyzont czasowy i tolerancję ryzyka. Zapisz to wszystko w zeszycie lub w swoim osobistym planu inwestycyjnym. Gdy pojawią się zawirowania rynkowe, a pojawią się na pewno, wróć do planu, by przypomnieć sobie, dlaczego inwestujesz, dlaczego kupiłeś te akcje, a nie inne i w jakim horyzoncie czasowym inwestujesz. Nie wkładaj wszystkich jajek do jednego kosza, ale też nie przesadzaj z dywersyfikacją. Warren Buffett twierdzi, że 5-10 starannie wybranych spółek to wystarczająca dywersyfikacja. Ja również jestem podobnego zdania, ale dodałbym jeszcze do tego kosza może trochę złota i bitcoina. Następnie skupiłbym się na metodzie uśredniania ceny zakupu, czyli DCA. Ja osobiście mam trochę inną metodę DCA. Przykładowo co miesiąc odkładam 30% zarobionych pieniędzy. 20 z nich inwestuję od razu i przeznaczam na zakup czy to pojedynczych akcji, czyli kupuję pojedyncze akcje spółki, która jest obecnie niedowartościowana czy w korekcie, albo porówno kupuję całą część portfela, a pozostałe 10% odkładam na tak zwane okazje. Dzięki temu, jak zdarza się przecena, mam pieniądze na zakup akcji, tak jak to było na początku kwietnia. Kończąc te rozważania, chcę podkreślić, że inwestowanie to w dużej mierze gra psychologiczna. Nie są Ci potrzebne dyplomy z ekonomii, ani zaawansowane narzędzia analityczne. Potrzebujesz odpowiedniego nastawienia, cierpliwości, dyscypliny i odporności emocjonalnej. Moim zdaniem prawdziwym sekretem sukcesu jest umiejętne ignorowanie krótkoterminowego hałasu i skupianie się na długoterminowej wartości. To zdolność do działania wbrew tłumowi, kupowania, gdy inni się boją i zachowania ostrożności, gdy inni wpadają w euforię. To właśnie jest esencja długoterminowego inwestowania, czyli świadome wybory, systematyczność i cierpliwość. Niezależnie od tego, czy inwestujesz w akcje spółek, na GPW, w amerykańskich gigantów technologicznych, spółki surowcowe, złoto czy bitcoina. Zasady pozostają te same. Zamiast pytać ekspertów, co kupić, żeby szybko zarobić, lepiej zapytaj, jakie firmy będą liderami w swoich branżach za 10 lat. Sprawdzaj fundamenty spółek raz na kwartał. Pamiętaj słowa Warrena Buffetta. Rynek giełdowy to mechanizm transferu pieniędzy od niecierpliwych do cierpliwych i bądź po właściwej stronie tego równania. I na koniec mała anegdota, która świetnie podsumowuje całość. Pewnego dnia dziennikarz zapytał Buffetta, jaka jest jego rada dla młodych inwestorów.
Ten odpowiedział: kup akcje dobrych firm i nie otwieraj gazety finansowej przez 20 lat. Choć brzmi to jak żart, kryje się za tym głęboka mądrość. Inwestowanie nie musi być skomplikowane. Nie musisz siedzieć godzinami. Potrzebujesz tylko dobrego planu, kilka solidnych firm i przede wszystkim cierpliwości. Reszta przyjdzie sama. Życzę Tobie powodzenia na Twojej inwestycyjnej drodze. I pamiętaj, to nie sprint, a maraton. I jeszcze jedna refleksja na koniec. Kiedy następnym razem usłyszysz w radiu, na TikToku czy na innych social mediach o rekordowych wzrostach na giełdzie i poczujesz nagły impuls, by wskoczyć na tą falę, zatrzymaj się na moment. Zadaj sobie pytanie, dlaczego nie interesowałem się tymi inwestycjami rok temu, gdy było 30% taniej. Ta prosta refleksja może uchronić Cię przed wieloma kosztownymi błędami inwestycyjnymi. Powodzenia!